Cześć, witajcie po krótkiej przerwie. Życzę widzom wesołych świąt wielkanocnych. A dzisiaj opowiem o nowym minivanie Toyoty, Mercedesie A M G G L C Coupe sześćdziesiąt trzy oraz Subaru Outbacku. Zaczynamy. Oto nowy minivan Toyoty ProAce City. Auto konkuruje z Citroenem Berlingo, Peugeotem Rifterem oraz Oplem Combo. Osobowym odpowiednikiem jest ProAce City Verso. Zmodyfikowano przód oraz dedykowane wzory felg i kołpaków. Auto będzie dostępne w pełnej rozmiarówce. Odmiana dostawcza przyjmie od trzech i trzech dziesiątych do czterech i sześciu dziesiątych metra kwadratowego towarów. Osobowa wersja przyjmie pięć i siedem miejsc dla pasażerów. We wnętrzu zmieniła się tylko kierownica. Najmocniejsza wersja G L C Coupe po liftingu już zadebiutowała. Mercedes A M G G L C Coupe sześćdziesiąt trzy dostał nowe światła multi-L E D oraz atrapę chłodnicy Panamericana i charakterystyczne sportowe zderzaki. Z tyłu nowe lampy oraz wydech z czterema końcówkami i niewielkim dyfuzorem na środku i dwudziestoczterocalowe felgi. Napęd przenoszony jest na cztery koła poprzez system A M G Performatic Plus. Silnik czterolitrowy V osiem z podwójnym doładowaniem z mocą, z mocą czterystu siedemdziesięciu sześciu koni mechanicznych. We wnętrzu kubełkowe fotele, sportowa kierownica zamiast analogowych zegarów, w pełni elektroniczne zegary, zmodyfikowana deska rozdzielcza i ekran z systemem M B U X. Na targach w Nowym Jorku pokazano nowego Outbacka. Nadwozie obudowano czarnymi panelami. Ma zwiększony prześwit o dwadzieścia jeden centymetrów. Jeżeli chodzi o silniki, pojawi się stuosiemdziesięciodwukonny, wolnosący motor dwa kropka pięć oraz dwa kropka cztery turbo o mocy dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. We wnętrzu pojawił się ogromny ekran dotykowy. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt. Do zobaczenia. A dziś jeszcze w-, pokaże się nowa seria Auto przed i po liftingu. Cześć!